Formę obu drużyn. W Wiśle brak dyrygenta obrony Bogdana Zająca, który jest po operacji kolana. W Ruchu też tylko w roli kibica kontuzjowany najlepszy strzelec Mariusz Śrutwa. Bilans strat jest więc równy. Panie Mariuszu, dzisiaj na pewno nie, ale kiedy zobaczymy pana znowu na boisku?
No bardzo ciężko mi jest odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ zdania lekarzy są podzielone, wszystko zależy od organizmu i rozbieżność jest od trzech tygodni nawet do dwóch, trzech miesięcy.
Czy koledzy sobie dzisiaj dadzą radę bez pana?
No ja mam nadzieję, że sobie dadzą radę i że wywieziemy przynajmniej punkt tutaj z Krakowa.
Ja bardzo bym chciał już wystąpić w meczu z Groclinem. To jest za półtora tygodnia, no ale to wszystko teraz zależy od tego, jak będzie przychodziła rehabilitacja i jak te obciążenia będzie przyjmowała noga. No a już resztę to już zadecyduje lekarz.
Czy koledzy poradzą sobie dzisiaj bez pana?
No, ostatni mecz pokazał, że sobie poradzili i wygrali w Rakowie. Myślę, że ten mecz z Odrą, jak to się mówi, był wypadkiem przy pracy, był takim jakby meczem kryzysowym. Myślę, że już jest po tym kryzysie i dzisiaj potwierdzą, że jesteśmy w niezłej formie i dadzą sobie radę.
Drużyny wystąpiły w tradycyjnych strojach. Ruch, wiadomo, niebiescy, Wisła czerwono-biali. I co ważniejsze, tak jak każe tradycja, od początku dobry, szybki mecz. Napór Wisły, Dreszer fruwa od słupka do słupka, po strzałach Patera, Kulawika, Adamczyka. Przychodzi jednak jedenasta minuta meczu. Pierwszy atak Ruchu, pierwszy róg. Do zbyt krótko wybitej piłki dochodzi najmłodszy zawodnik w drużynie niebieskich, dziewiętnastoletni Marcin Molek, i w swym trzecim ligowym występie strzela pierwszą bramkę w Ekstraklasie. Tu po strzale był jeszcze rykoszet. Teraz dziesięć minut spokojniejszej gry i Wisła przystępuje znów do następnej ofensywy. Kolejno Mirosław Dreszer obroni kapitalnie strzał głową Matyi, w słupek chorzowskiej bramki trafi Paweł Adamczyk i o włos od zdobycia gola będzie tuż przed przerwą Marek Koniarek. Zostaje jeden do zera dla Ruchu, a w przerwie przed kamerą ponownie Śrutwa i Zając. Panie Mariuszu, wytrzymacie ten napór Wisły?
No ja myślę, że wytrzymamy i że chłopcy na pewno nie przegrają tutaj. Jak było widać, przez pierwsze dwadzieścia minut byliśmy drużyną lepszą, natomiast później uwidoczniła się przewaga gospodarzy.
Odrobicie straty?
No jak widać, w pierwszej połowie nie dopisuje nam szczęście. Mieliśmy sytuacje, po których mogły paść bramki. No akuratnie tak szczęście w tym momencie dopisało drużynie gości, którzy oddali pierwszy strzał na bramkę i rykoszet i piłka wpadła do bramki. No. Ale myślę, że po przerwie już będzie szczęście po naszej stronie.
W drugiej połowie, jakby na potwierdzenie wiary swego kontuzjowanego kolegi, znów do ataku rusza Wisła. Pcha swój zespół do przodu niezmordowany Tomasz Kulawik. Bliscy szczęścia będą Pater i Matyja, szuka szansy Koniarek. W ruchu świetnie gra wychowanek Wisły Nawrocki i prawy pomocnik Rowicki. Goście teraz częściej kontratakują. W pięćdziesiątej ósmej minucie Włodarczyk wyłoży piłkę Gruzinowi Ikii, ale pomocnik ruchu będzie miał za dużo czasu i możliwości.
W tej samej minucie ciągnący się za Koniarkiem Strzelecki pech każe mu po podaniu Wejnara trafić w chorzowski słupek. Koniarek strzelił w lidze sto bramek. Nie może tej sto pierwszej, co okaże się za chwilę, kiedy okazja będzie jeszcze lepsza. Właśnie teraz. Będzie też zmarnowana szansa dla Ruchu przez Wiechowskiego i ten widowiskowy mecz kończy się zwycięstwem gości jeden do zera, choć każdy inny wynik też byłby sprawiedliwy. Na przykład sześć do czterech dla Wisły, gdyby liczyły się strzeleckie okazje.